Cześć, z tej strony Zivah i witam Was w drugim odcinku z gry Sąsiedzi z piekła rodem 2 na wakacjach. Odcinek pierwszy, taki po samouczku, o wdzięcznym tytule Tajemniczy Wielbiciel. Pierwszy przystanek naszych sąsiadów... O Jezu, wylałabym sobie picie. Pierwszy <laughs> przystanek naszych sąsiadów w drodze do Chin. Olga z synem postanowili urządzić sobie wyprawę na plażę. Na wieść o tym pomyśle nasz nieznośny sąsiad również postanawia zażyć słonecznej kąpieli. A gdzie jest sąsiad, to musi być Woody. Nie ma wskazówek, jest po prostu na szerokich wodach. Zaczynamy. Minimalnie 3, maksymalnie 5. Muszę się przyzwyczaić mniej więcej, jak tu się grało. Bo jak jeszcze pierwszą część pamiętam, tak drugą bardzo kiepsko. Gdzie jestem? Gdzie jestem? A tu, czekaj, gdzie ty idziesz? Okej, muszę sobie to... Co mogę wziąć? Tu mogę coś wziąć. On sobie bierze coś, pije. Idzie do wody? Dziecko ryczy. On sobie idzie do wody. Czekam, muszę wiedzieć, jak on wychodzi. Teraz jak? Gdzie na górę? Wchodzi sobie chwilę, pływa. A, on się bawi tą łodzią. Idzie na most, okej. Czyli ja sobie mogę zejść. On mnie tutaj nie zobaczy. To sobie mogę wziąć. Ha, ha, ha. Gdzie on teraz pójdzie? Bo ja nie wiem. Powinien iść, nie wiem, na chińskie żarcie? Czymś tu dostał, tak? A nie, wraca na leżak. Czyli ja wtedy mogę wejść tutaj, tak? Mam na 3 wskazówki rzeczy. Mogę trzcinę jeszcze zbadać. I stąd mu muszę coś wziąć. Będzie 5. I teraz tak. Łatwiej zobaczyć niż wymówić. Ryba piła. Wiaderko. Może w wiaderko złapię tego kraba? Płetwa rekina na tym. Aha, bo to dziecko temu ryczy. A, i tu są grabie na przykład. Z tym, że ja mogę tu być na plaży, jak on tutaj jest zajęty? Czy on mnie tu zobaczy? Powinien. A takie, czy on mnie zobaczy, jak ja tu będę? Nie.
Tu mogę wziąć to. Tu dajemy to. Nie? Nie, dobra. Ale potrzebuję kraba wziąć. Nie mogę. Nie? To co tam mogę zużyć? Może poczekać, aż wyjdzie. Czy on mnie tu zobaczy? Stop. A, wyszłam. Elektryczny węgorz. Mamy go wyłowić? Tak. Czyli mamy elektrycznego węgorza. Coś z tym krabem jest. Czekajcie, albo nie. Chciałam zobaczyć, czy mnie zobaczy. Tu co mogę? Tu się mogę schować? Co się stało? Albo mu te grabie wzięłam. Co to jest? A obejść drzewo? Coś takiego? Nie. Coś muszę z tą dziurą zrobić. <laughs> Dziurą. Praktyczne połączenie biologii i mechaniki. Może rozkopiemy to? Nie? Słomką? Słomką? Naprawdę? Znaczy słomką. To jest kij chyba bardziej niż słomka. Weź, nie lubię takich rzeczy. <laughs> Co się śmiejecie? Czy on mnie tu zobaczy? Ciekawi mnie. Kraba damy mu tu. Piękny z ciebie bekacz. Okej, teraz możemy oglądać scenkę i mamy pierwszą pułapkę. Te grabie nic mu nie dały? A się przestraszył. Moje lusterko się pięknie nagrywa. Mamy kraba, a tu możemy obejrzeć, zaraz nam w sumie kamera pokaże. No chodź, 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 chodź. Nie z pudełkiem. Co on tu jeszcze robi?
Kładzie się. Chciałam tutaj na to dać. Co jest też z tymi grabiami? Pije i właśnie sobie krzywdę robi. Bez sensu. Kładzie się, powinno być na leżaku. Dobra, dobra, dobra. Jeszcze wodorosty mogę wziąć? Gdzie mu te wodorosty powsadzać? Okej, wiem, muszę pewnie grabie tymi wodorostami zasłonić. I wtedy to będzie jako zakryte, nie? Ale gdzie ja mogę dać to? Biologii i mechaniki. Chodźcie, grabie. I teraz musimy to zasłonić. Okej. Lodówka spoko. Ale to nie zmienia faktu, że nie wiem, co robić. Trzcinę brałam. A, rybę piłę! On ma tu wpaść. Okej. Ile to będzie pułapek? To dalej będą 4, nie 5. Gdzie jest piąta? Chyba że ta u góry się będzie liczyła za 2.
Znowu nie zrobiłam tego po kolei, będę musiała sobie powtórzyć ten odcinek, bo nie przygotowałam się do niego. Bo chciałam sobie tak na świeżo ograć, bo nie za bardzo to pamiętam. Ale on teraz powinien się grzmotnąć. Tak, grzmotnął się i dodatkowo, czyli dostałam dwie. Ale nie dostałam odznaki, figury, statuetki. Ale to statuetkę sobie uzyskam poza odcinkiem. Więc zaczniemy sobie kolejny odcinek, zajęte. Minimum monet 3, maksimum 5. Krasomówca. Tym razem czeka nas interesująca wyprawa w pobliżu chińskiego muru. Kocie! Idź. Przepraszam, musiałam kota pogonić. Sąsiad za wszelką cenę próbuje zwrócić na siebie uwagę Olgi. Wybrane jego serce woli jednak chińską sztukę od niezdarnych zalotów. Woody postara się, żeby tak zostało. Tamten pierwszy <laughs> odcinek, w sensie to, co przed chwilą grałam, będzie trochę poucinane chyba w miejscach, kiedy było takie bo nie chcę tego zostawiać. Jak mlaska. Jest Woody. Co ja tu mogę? Nie. Nie. Gdzie ja mogę się schować? On jest tutaj. Są z dwóch stron te. Okej, on tu pieprzy, a to sobie zżera zupę. On idzie tutaj, więc ja sobie mogę przejść... Wziąć coś z torebki Olgi? Tak, ona tego nie zauważy, tak? Powiedzmy, że sąsiad tu teraz nie przyjdzie. Jest, to jest bardziej skomplikowane niż myślałam. Czyli mamy już dwie rzeczy. Tu nic nie. Okej, możemy wyjść. Kulę armatnią weźmiemy. Weźmiemy pojemnik ze smarem. On sobie idzie tutaj. Weźmiemy pas z narzędziami. Pięknie przeciąłeś. On teraz idzie do roweru. Tylko czy on teraz będzie wracał, czy nie? Co on robi w tym rowerze? Przejedzie się i ja mu na pewno muszę tu odkręcić, czyli śrubokręt na pewno tu. Puszka smaru nie wiem gdzie. Gdzie on teraz idzie? Okej, on tu wraca, czyli ja muszę zejść.
Przynajmniej wiem, że ta prądnica jest zepsuta. Prądnica? Tak. Mam nylonowe <laughs> pończochy rozmiar XXXXXXXXXL. Coś mam pończochami zrobić. Z pończoch. On się rozgląda. Tu gada. Kocie, przestań! Nie wolno. Drapie mnie w stopę. Potem nie wiem, co on tu do końca robi. Do prądnicy zupy? Nie. Puszka smaru? Nie. Klucz też nie? No raczej nie to. Do rajstopy? No przecież to jest bez sensu. Zeszczyli tutaj? Z mównicą? Żeby się popłakał? Tu to. Tu to, nie? Tu to? Zeszczyli z toaletą? A, na papierze. Widzicie? Ciemna masa. Tu muszę dać ten. Pojemnik ze smarem, puszka smaru. Gdzie mogę? Z dźwignią? Okej, z dźwignią. Teraz sobie wrócę tędy. Teraz powinno być raczej po kolei. Bo on już wraca. I to było tak, jedna pułapka, druga, trzecia, bo tam chyba razy dwa się liczy. Tutaj damy. Ale on jest idiotą, on się nie skapnie? Aha, tak on to zrobił. Czyli on przeciął melona. Okej. Teraz możemy oglądać jego porażkę. Ale co to zrobiło? Nie do końca wiem, jak to działa. Przyspieszyłam, bo ta prądnica nie miała łańcucha? Ej, i mu spadnie, zanim on pójdzie do kolejnej rzeczy. To ja nie chcę, żeby mu spadało. Niech to powolutku, powolutku. Proszę się nie śpieszyć. Ble.
A, i teraz spadnie na niego. Mhm. I powinien krzyczeć. Tak, tak, tak. A gdzie ja jestem? Czy ja już przeszłam dalej? Bo ja go kliknęłam. Tak jest. Powinno się udać razem ze statuetką. <laughs> Ale nie będę zapeszać. Powiem wam, że dosyć przyjemnie powoli spada ten wskaźnik. Ale nie ma tutaj prestiżu, tylko trzeba od razu kopnąć i zrobić wszystko na 100%. Powiem wam, <laughs> że te zagadki są bardziej chyba wymyślne niż w pierwszej części. Chociaż nie, zamiast podręcznika do jogi danie mu coś o wiązaniach węzłów, to... Jezus, myślałam, że on przejedzie i mnie zobaczy tam. Ale dostałam statuetkę, koleś się załamał, Olga praktycznie nic nie robiła w tym odcinku. Więc mamy <laughs> naszą pierwszą statuetkę. Tu postaram się zrobić, a nie wiem, jak to ma tutaj wyglądać w tym samouczku. Ale dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek się podobał i do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, cześć!